Siemano, siemano.
Siemano wszystkim.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku.
Tak jest.
Ten tydzień zaczynamy od wtorku. Na spokojnie, nic się nie dzieje. Miał być Dawid, obiecałeś i Dawida nie ma.
Tak, no plany się pozmieniły, miało, miało przyjść ogólnie kilka osób, no ale niestety oni pracują jeszcze tam gdzieś u siebie i to nie jest tak, że ktoś zadzwoni i oni zaraz przyjdą. O.
Też masz tak dużo?
Siema, no coraz więcej, coraz więcej, to już jest drugi. Zobacz, jest ponad, kurde.
No ja jestem na końcu w tej rajce, zobacz.
No, mówię, będzie coraz więcej, będzie coraz więcej tej papryki.
Dwa wózki jak nic tutaj będę miał.
No jest, jest, jest grubo, a cena też jest.
Tutaj kolega też ma dużo. Z tego co widzę.
Też jest, no.
Uuu, kulawo, kulawo.
<laughs> Kulawo, kulawo. Ale nieważne, pogoda dopisuje. Bo jest zajebiście.
To znaczy dopisuję, nie dopisuję.
Nie, no fajnie jest. Jak jest dużo roboty, to fajnie jak jest chłodniej, nie?
Pochmurnie jest.
Wiadomo. Jedź na sortownię, mój drogi.
Jedź i się sortuj. Dwa euro za kilo dzisiaj.
No. Nawet, nawet więcej, nie? Dwa, mniej więcej tak samo jak wczoraj, co nagadał.
Co jest za problem? Idziemy mu pomóc, tak?
Karfalen? No.
Elektrische kar? Ik ga, ik ga kijken voor jou. Oh shit, man. Zobaczcie, jest awaria. Spadł wózek.
Ojo.
Ik denk, die moet met heftruck optillen.
Ja.
Dat kan niet zo.
Kan niet anders.
Potrzebujemy widlaka, my nie podniesiemy tego.
No.
Die is erg zwaar, hè?
Hm.
Chyba, że go tu wypchać, ale to może, to może jebnąć.
Weź, potrzymaj. Of probeer trekken?
Nee.
Zobaczcie.
Nee. Nee, twee mensen.
Nie, ciężko.
Kijk. Twee mensen die kan duwen. En andere twee mensen die kan een betonpad duwen.
Duwen.
Ja, dat kan nog.
Ja,
Of
Tak, to trzeba.
roepen, Lucas roepen.
ik kan zelf en jij, jij trekken.
Lucas roepen.
Zobaczcie, ciężko, ciężko.
Wacht even. Jij duwen?
Nee, twee
Jak wiecie, ten wózek wa
Proberen zelf, proberen met twee.
mensen die kan.
Ja, jij, jij probeert duwen.
waży paręset kilo.
Kan niet hoor, hier zwaar.
Kan wel.
Maar wie gaat betonpad duwen? Twee mensen bet betonpad duwen.
Tak, no dobra, to wołamy.
Nie da rady, trzeba więcej ludzi.
Ta, to idziemy po resztę ludzi. Trzeba jedę zawołać tam. Zobaczymy, co z tego się wziąć.
To jak ty żeś jechał?
Łukasz!
Kan niet alleen duwen. Uh,
Kan wel.
nee. Eén man die kant duwen en andere trekken en andere die kant een betonpad duwen.
Ja.
Anders kan niet.
Maar met vier, vijf mensen is makkelijk.
Uh, vier genoeg.
Żeby gdzieś działał.
Dobra, jest więcej ludzi, ale tutaj te osoby niestety nie chcą być nagrywane. Także widzimy się za chwilę z powrotem.
Adrian, kom jij die kant?
No i we czterech się udało.
Ja pierdolę.
Takim sposobem, jak mówił Hajdar.
Dziękuję bardzo.
Przechyliliśmy go na tą rurę i stamtąd pchaliśmy w tą stronę.
En?
E, geen dank, hè vriend.
Dankjewel. Maar kan niet.
Geen dank.
Wyłącz i włącz.
Ja.
Teraz.
Alsjeblieft.
En dziękuję bardzo.
O, elegancko. Ależ proszę, proszę, jak, jak co to dzwoń.
Maar alle kaart nie moja.
<laughs>
Zawsze coś narozrabiają, nie?
No widzisz, i my zawsze idziemy pomóc, no. Ale od czego są przyjaciele, trzeba sobie pomagać, nie?
O, piękne słowa.
No tak jest, no kurde, nie ma, nie ma to tamto.
Piękne słowa.
<laughs>
Piękne słowa, OHARA. Dobra, ja lecę tu, do, do później.
No, to mordo. Do później, mordo.
Dobra, także ten tego. Idziemy skończyć rajkę Stevie'ego. Bo go na godzinę wywiało. Tyle ma papryki, tu sobie założymy. Zbieramy i gadamy. Jeżeli chodzi o dzień wczorajszy, to papryki mieliśmy nazbierane, czyli w poniedziałek czternaście ton, a dzisiejszy dzień jest przewidywany na osiemnaście ton. Cena papryki się nie zmienia, jest cały czas powyżej dwóch euro na skupie. A jak byłem w sklepie parę dni temu, to za jedną taką sztukę było trzeba zapłacić dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Także zobaczcie, jaka różnica na skupie, a jaka różnica w markecie. No kolosalna. Karton ma pięć kilo, to karton sprzedadzą za dziesięć euro, a w sklepie za dwadzieścia, za dwadzieścia pięć. Tak niestety działa ten biznes. Taniej kupię, drożej sprzedam. No i dobra, dojechałem do końca. Pod koniec obróciłem się z drugiej strony i sobie go ciągnę, bo już niewygodnie się rzuca, jak tutaj tą stronę mam zapełnioną. I zaraz wyprzedzając wasze pytania, bo mnóstwo, wciąż mnóstwo osób pyta, czy jak my rzucamy tą paprykę tak jak ziemniaki, czy ona się nie obija. No nie obija się, zobaczcie sobie. Każdą po kolei wezmę rzuconą. Nie ma nawet śladu. Tylko takie odgłosy się wydaje, bo ona jest strasznie twarda. Zobaczcie, jak ja w nią zapukam. Tu jest taka większa. I też nic się nie stanie. Także tutaj ona się nie obija. To niebieskie, tak jak mówiłem, pod spodem jest kauczukowe. I ona z takiej wysokości, zobaczcie. Nic się nie dzieje tej papryce.
Jest twarda jak skała, nie? Dobra, to sobie o, zawrócę. Jeszcze raz wam pokażę z bliska, jak ona fajnie odchodzi. Zobaczcie. Nie trzeba nożyka, jak ktoś ma wprawę. Tylko trzeba wiedzieć, jak ją chwycić. Następna. Dobra, może teraz tak. Tak, idziemy sobie. Ja jutro zaczynam tutaj. Dniówka zaliczona.
Ja mam też zaznaczone. <laughs>
Nie chcę się numeru zapamiętywać.
Nie, ja można numer zapamiętać, tylko czasami zdarza się tak, że tego numeru niestety, ale nie ma.
Yy, od razu mówię, że jak to, co my na was grzemy tutaj liściem na betonie, to jest dwa trzy dni, tego nie ma, to schodzi.
<laughs> Tak, to schodzi od razu, więc nie ma problemu, nie? Ja wezmę sobie swoją jakę.
Dobra, lecimy na kantynę.
Tak jest.
Dobra, mordeczko, no to dzięki za dzisiaj.
Spoko, stary.
Trzymaj się i widzimy się jutro, nie?
Tak, trzymajcie się, kochani.
Szerokiej drogi.
I do juterka, nie? Dobra, a my w kontakcie, nie, mordo?
No, na razie. No, hej.